Czy wiesz, dlaczego standardowa, maksymalna prędkość w obszarze zabudowanym wynosi pięćdziesiąt kilometrów na godzinę? Niestety zdarzają się kierowcy, którzy w obszarze zabudowanym przekraczają ją ponad dwukrotnie. Na pewno pamiętasz głośną sprawę z wypadkiem w Warszawie na ulicy Sokratesa. Kierowca pomarańczowego B M W śmiertelnie potrącił mężczyznę na pasach. W obszarze zabudowanym jechał ponad sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Zapewne ty jesteś świadomym kierowcą i nie jeździsz tak szybko, ale podejrzewam, że zdarza ci się przekroczyć dopuszczalną prędkość na przykład o dziesięć kilometrów na godzinę. To niby nic takiego, to tylko dziesięć kilometrów więcej, ale tak ci się tylko zdaje. Zależy mi, żebyś zapamiętał, że dziesięć kilometrów na godzinę mniej robi wielką różnicę, bo nawet te dziesięć mniej może zdecydować o zdrowiu, a nawet życiu twoim lub innych uczestników ruchu drogowego. Zapraszam na krótki film z kampanii społecznej dziesięć mniej zwolnij, który jest lepszy niż tysiąc słów.
Pośpieszcie się!
Szybko!
Mama, włącz piosenkę.
Dobrze. Ej, nie nakruszcie. Nie jedziesz za szybko?
No co ty, daj spokój. Chcemy już być, czy nie?
Czasami jedna decyzja przesądza o naszym życiu.
Jak do tego doszło? Jeden samochód jedzie sześćdziesiątką, drugi o dziesięć mniej. Gdy znajdują się w jednej linii, na drogę wjeżdża ciężarówka. Kierowcy zaczynają hamować, ale dopiero po ponad sekundzie. Tyle wynosi czas reakcji. Drugi samochód zatrzymuje się tuż przed przeszkodą. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy na drodze. dziesięć mniej. Zwolnij.